Czym się zajmuje nasza menadżerka od P R-u?
O, a aktualnie zajmuję się e, właściwie jednym z ulubionych elementów moich działań, bo e, tworzę kampanię spotową do radia.
O, to bardzo ciekawe. A możesz powiedzieć coś więcej o tej kampanii? Ile czasu na przykład zajmuje stworzenie takiej kampanii? Czy to jest trudny proces?
To będzie kampania do nowej książki Jenny Blackhurst, która wystartuje w środę. Spot jest dwudziestosekundowy, co jest ułatwieniem i utrudnieniem, bo dwadzieścia sekund to bardzo mało czasu, a trzeba tu zawrzeć maksimum treści, tak żeby słuchacze i czytelnicy wiedzieli, o jaką książkę chodzi i żeby ich zachęcić do jej kupienia.
Również tworzysz nam reklamy, e, prasowe. Czy możesz pokazać jakieś przykładowe reklamy Albatrosa?
Tak, tutaj mamy jedną z naszych reklam wakacyjnych. Trochę takich reklam zrobiliśmy w bardzo różnych tygodnikach i miesięcznikach, no żeby nasi czytelnicy wiedzieli, co wybrać na leżak, na hamak, na plażę i w góry.